Z dupy i zrobił cop baiting i to nie jest Ameryka, że się pituje autem, kurwa, bo auto nie wytrzymuje dwóch, trzech pitów na raz. A po drugie dostał za nieposzanowanie, bo wycelowałem do niego, nawet strzeliłem w niego kierunku, a ten sobie spierdalał do jednego auta, nie? A on mi teraz każe i ja odegrałem, znaczy ja mam tak zrobione, że mam pistolet na kule gumowe, no i on i tak, znaczy na gładkolufową, no a on i tak pieprzy mi coś takiego, że pokaż nagranie. Nie, nie mam zamiaru pokazać ci żadnego nagrania i tyle. Teraz jak chcesz, to się wypowiedz.
Dobra. To ja powiem tak.
Hmm?
Jeżeli odegrałeś się na kulki, tamte gumowe,
Nie na kulki, tylko to jest amunicja gładkolufowa.
no to nawet jeśli to
Czyli zamiast prochu strzelniczego i naboju jest wielki gumowy pocisk.
no to w jaki sposób nie poszanowałem? Hm?
Bo do ciebie celowałem z broni, bo celowałem do ciebie.
Skoro to spalnej, no właśnie. Z czego?
Nie, z broni, która przypominała palną.
Tak, tak, z gumowych strzał.
Ale ty od razu nie zauważysz, że są gumowe, bo to strzela i taki sam huk ma jakby zwykłe. Doinformuj się.
Prawda, ale wiesz co? Ja powiem tak. Jeszcze za co fail RP?
Do low RP. Za to, że mnie pitowałeś cały czas.
No to dobra. No ale...
Za to, że pitowałeś cały czas. I to jest serwer hard RP, a nie jakiś gówno bojówkarski, gdzie można pitować. Tutaj nie wolno pitować.
Dobra, ale możesz mi się nie wtrącać.
Proszę.
Dobra, to zacznijmy od pościgu. Było to tak, że jakiś gościu mnie zaczyna pitować. Nie wiem, jakiś policjant, bo sam mówił. Przyjeżdża do ciebie, skoro nie wiedział nawet, gdzie ty jesteś, podjeżdża se do ciebie i mówi, że tam.
No.
No i tego. Jedzie do ciebie i mówi, że niby pituje, że to ja pitowałem, nie? A...
No po tym wszystkim już wiem, że pitowałeś.
No ale to on mnie pierwszy zaczął. I jeszcze druga sprawa, skoro masz na tam jakiś tam pistolet, to musisz pierw poddać, wiesz? Bo nie mówiłeś poddaj się, tylko od razu zacząłeś strzelać.
Nie wiem, się stój, ręce do góry.
No ale nie mówiłeś poddaj się.
No ale nie muszę powiedzieć podaj się, tylko na przykład ręce do góry mogę podać.
Znaczy, no to w sumie prawda, ale wiesz, on z broni takiej...
Dobry. Czekaj, mam interwencję.
Aha, no to nice. Super.
Masz woda? Coś, cokolwiek?
Nie ma woda. Ale chciałem wyjaśnić to. I teraz, że ma interwencję, to jakby, nie wiem, na rządowym nie porozmawia?
Powiem ci tyle, ja ci UB nie dam, jak chcesz, to jutro napisz odwołanie jakieś ładne i ci dam UB wtedy, dobra?
A i po co ja mam odwołanie? Ja napiszę do właściciela serwera, bo mam nagrane.
No to pisz sobie do właściciela, mój, to jest mój kurwa dwuletni znajomy, więc jakby i tak nie masz podjazdu, nie?
No, twój znajomy, no i co z tego? Ale nie masz znajomego nawet. Żeby...
No, obraz administracji, fajnie.
Aha, to ja powiedziałem, że...
Uważam ban za słuszny. Do widzenia. Dziękuję za okienko.
Ej, poczekaj, poczekaj.
Do widzenia.
Do widzenia.
Mogę.